No więc siemano, cześć, witajcie, z tej strony Młody, jak wiesz, witam tutaj na kolejnym odcinku z mojej seryjki, z mojego tutaj gospodarstwa. I no jak widzicie, znowu w trasie. Co tutaj się dzieje, że ja znowu w trasie jestem? A no, uwaga, uwaga, proszę bardzo, dzieje się to. O, proszę bardzo. Resztę wam opowiem za chwilę, jak dojadziemy. Ale byłem u chłopaków, yy, no troszeczkę tutaj mm, powymieniać, tak, drzewo na, na deseczki, ale tu, o proszę bardzo, pociąg pojechał. My się tu skręcimy ładnie. O, proszę bardzo, jak możecie zauważyć, coś tu się podziało, no, powycinałem te drzewa, yy, które tutaj przy drodze były właśnie i tutaj już jest taki plan, że na ten sezon przynajmniej myślę, że zrobię sobie tutaj pole, yy, tak wiecie, od tamtego lasu aż tutaj do drogi. Yy, no teraz we wrześniu już nie wiem, czy coś uda mi się jeszcze zasiać. O, tu jeszcze mam trochę takich, kurczę, mm, w miarę takich, no nazwijmy to ładniejszych yy, pieńków wszystkich tutaj. Mm, myślę, że uda się je tutaj na spokojnie wykorzystać do jakiejś, kurczę, budowy wiaty, budowy hali, może coś tego typu. Ogólnie tak. Yy, Jeszcze jedna rzecz. O, tutaj widzieliście Władimirca w ostatnim odcinku, jak wygląda. E, ogólnie ten farming do, do ostatnio mnie zaczyna denerwować troszeczkę, bo mm, no trochę tutaj bugów występuje i dzisiejszy odcinek to już bym trzy razy pewno nagrał, ale trudno, no, no cóż, nie poradzę nic, także mam nadzieję, że chociaż go w miarę widzita. E, a, i zarejestrowany też on już jest, proszę bardzo. To jeszcze tutaj rejestracja nieimienna, ale myślę, że jak najbardziej tam w przeciągu tam, nie wiem, kilku odcinków. O, zróbmy tak, jak wam się podoba i chcecie, żeby ten Władimirec miał tutaj rejestrację imienną, no to jednak to trochę kosztuje. Zróbmy tak, że kosztem takich, kurczę, mm, no nie wiem ile wam tutaj mogę dać, no tak z pięćset łapek dajmy. pięćset łapek, proszę ja was, i robimy tutaj imienną tablicę w tym Włodku. Myślę, że na spokojnie dacie radę, chyba że YouTube nie wyśle powiadomień, to wtedy będziemy się martwić, ale mam nadzieję jednak, że y, damy radę na spokojnie. I teraz tak, co się tutaj stało, bo tutaj też trochę się pozmieniało. Ogólnie tak, y, te dwie panety to jak możecie kojarzyć, taki odcinek pamiętny, gdzie przyjechał do sąsiada Adama nowy nabytek. Ja sobie tam pozwoliłem te dwie palety właśnie zachachmęcić troszeczkę, prawda? No i jak, jak ktoś pamięta, to sobie je wziąłem tam na rowerek. Ładnie przypiąłem do bagażniczka z tyłu i cyk fuch przywiozłem. A ten kontener to taki kurde, no ze złomu wyciągnięty, ale myślę, że jakoś się tu nada. I uwaga, co ja zrobiłem? Generalnie to jest tutaj mojej roboty. Ja tu powycinałem, widzicie, jakie ładne tutaj o Takie ładnie tutaj, yy, no, jak to się zwie, kawałeczki równiutkie, idealne na paletę. To jest super glue sklejone, to nie ma prawa się rozwalić, wiadomo. Ym, tu taki pas jest, taki, taka niteczka jest zawiązana, stąd tego nie widać, ale spokojnie coś takiego tutaj jest. No i tak, no, no tak to się prezentuje, a tutaj to jest takie pocinte, tu u sąsiada byłem, żeśmy tam z sąsiadem, o tuti tuti, ja wam zaprezentuję, tuti tuti. Jak widzicie, ten sąsiad tu ma trajzegę tako, a tam ma tutaj też swoje drzewo takie, o, widzicie? Więc myśmy tu, ja do niego przyszedłem, żeśmy to, to tutaj właśnie największe drzewo, co tu było, żeśmy pocięli i to będzie, myślę, do sprzedaży na opał czy coś. Także jak macie tutaj, nie wiem, jakiś w okolicy gdzieś tutaj ym, jakiegoś skupującego albo kogoś, kto chciałby tutaj takich właśnie y, sobie y, pokupować takiego pocintego drewinka, może takiego tutaj ładne, równiutkie kawałeczki, się postarałem wszystko ładnie i możecie również zaproponować cenę, bo myślę, że tutaj już za takie ładne pocinte to za taką paletę, kurczę, też no z tysiąc dwa by można było zainkasować. Bo to teraz wiecie, jak to, jak te ceny do góry poszły, to, to no, to wie to o co chodzi. No to za, za to też kurde by z tysiaka wziął i by było dobrze. No bo to wie to, no. Ciężkie czasy na tej polskiej wsi są, no to, to ja na nic nie poradzę. A dobra, bo ten Władimirec nam tu chodzi cały czas. I podjadziemy sobie troszeczkę. A właśnie, no i po co mi te tutaj te deski i te takie tutaj, mm, powiedzmy, nie wiem, te belki takie, no, no takie belki, no powiedzmy, nie? To będzie mi służyło do, proszę ja was, konstrukcji, którą będę tutaj stawiał. Ogólnie mam w planach jakąś taką drewnianą wiatkę postawić. Kurde, w cieniu mnie nie widać, zobacz ta. Tam Władimirec jeździ, sama kierownica się kręci, nie wiem o co chodzi. A z tej strony, o, a, oj, przepraszam, kurde. A co ja przepraszam, to w swój ten się wjechałem. A zobacz, a z tej perspektywy już tutaj widać mnie na traktorze, a z tej perspektywy to samo koło się kręci. <laughs> Hehe. Dobra, nie będę tutaj przedłużał, bo już kurde gadam koczopoły takie, że masakra. Yy, dobra, ja se z tego wozu to to zdejmę później, ale yy, tak jak mówię, tam mam te, wiecie, belki. Yy, do tego tutaj przywiozłem sobie w zamian za to drzewo, które wywiozłem. Yy, dostałem właśnie trochę tych, tych desek przerobionych, też tam, no nie będę ukrywał, yy, trochę taniej niż, niż tak w cenie hurtowej, ale chłopaki mówią, że wie ta, młody się starasz, kurde, to, to ten, to, to, to ci tutaj troszeczkę pomożemy, nie? A tu zobacz, ta, tu jest siewnik sąsiada, trochę przeze mnie odremontowany, tak minimalnie odremontowany, bardziej bym powiedział umyty. I zobacz, jak on ładnie nabrał kolorków, jak go umyłem. No ale cóż, no myślę, że też wam się spodoba. I teraz my jedziemy, proszę ja was, Wyjedziemy se tuti. Yy, tu proszę bardzo, piękne tutaj palety. Yy, wyjedziemy se tuti i tak jak mówiłem, wiem, że tuti yy, w przyszłości ma być jakiś taki kurczę, yy, moja docelowa miejscówka na domek, ale żeby to było, to tutaj trzeba to lekko przeorać, ten stawik jakoś pogłębić i tak dalej i wie to o co chodzi. Także yy, nie wiem, zaczniemy się kurde jakoś tak stąd, a gdzieby to nie było wieta, yy, jakoś, nie wiem, żeby to nie było za duże pole, nie? To na razie się zrobimy tak na weprost. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ogólnie też ja dzisiaj nie będę na pewno całości tutaj, oj, zadławić łódka. Nie będę na pewno całości tutaj orał, yy, tylko zaoram sobie kawałek, tak myślę kilkanaście przejazdów tej wefta i do tego yy, przejedziemy sobie siewnikiem. Jak tam wieta, no trochę materiału siewnego zostało u sąsiada. Dlatego myślę, że nie będzie tutaj żadnym problemem, żeby to sobie zasiać. Tak nie będę do samej drogi dojeżdżał. Powiem wam tak, no y, tutaj na, na ten, na tu przy drodze właśnie, planuję ogólnie tą działkę praktycznie całą przeorać, te drzewa praktycznie wszystkie wyciąć, y, te śmieci pozbierać. I może dzisiaj kurde bym otworzył też tę te, szopkę, nie wiem, zobaczymy co z tego wyjdzie, ale, ale nie obiecuję. Natomiast proszę ja was, mam nadzieję, iż jakby w przeciągu najbliższych sezonów, kurde jaka tu górka, bym spadł zaraz tego na błotnik tutaj. W najbliższych sezonach mam nadzieję, że uda mi się te winnice, znaczy te winnice, no tak, no, no te winorośla tutaj winnice jakoś postawić. Wieta, już by wtedy było coraz, coraz to więcej zarobku, coraz więcej tutaj możliwości, dywersyfikacja, proszę ja was, przychodów, no to już takie są fajne rzeczy, które można tutaj wykorzystać. Kurde, tu jest ta tekstura orki od hakiera. Ja powiem wam, jeszcze na tej teksturze tutaj nie orałem, naprawdę to robi robotę, te bruzdy, powiem wam takie, no jakbym to faktycznie taką dwójką starą orą, takie nierówne, takie kurde, ta ziemia jakby nie była sto czterdzieści trzy lata przewracana, proszę ja was, yy, jakby tu dziodek zaniedbał takie te. Ogólnie właśnie myślę, że kolejną inwestycją będzie tutaj inwestycja w sad, to też by nie było głupie. Oj kurde, bym wyjechał, znowu pociąg jedzie, siema Andrzej. Byłaby to inwestycja w sad. Ogólnie niestety nie ma jakichś takich małych drzewek owocowych, dlatego no cóż, musielibyśmy no to zrobić w ten sposób, że powiedzmy po zimie tam dwa, trzy drzewka by się tu jakaś pojawiły. Nie wiem, za każde drzewko tam tysiąc, powiedzmy tysiąc euro, czy tam tysiąc złotych, jak na to patrzeć. Chociaż tutaj złotówki, no to dobra, no tysiąc złotych by wtedy za jedno takie drzewko już duże wyszło.
No i wtedy wie to, no trzy cztery tysiące inwestuję i później garście, kurde, znaczy kosze, garściami do koszy i kosze y, jabłek możemy odstawiać do y, sprzedaży na targ, czy tam gdzieś, kurde, może tutaj na mapie. O, proszę bardzo, Zbyszek jedzie na workie. On chyba jedzie na to pole, tam powiem wam, to, to za torami tam, kurde. Także zobaczymy, czy, czy mu się tam uda to poorać. Bo to jest ten właśnie, od którego ja tam, no, mulciowałem mu tam, nie, to pole. Także tutaj powiem wam, ta wioska się rozwija yy, razem ze mną, nie? Tutaj zobaczymy, mam też plan, żeby tutaj pobudować jak najwięcej rzeczy. Coś z tego wyjdzie, to zobaczymy, ale możecie napisać, czy chcielibyście, żeby tutaj się mm, jakieś nowe skupy pojawiły i tak dalej. Bo to już jest w planach na innych takich seriach, niekoniecznie moich, ale ym, możecie się spodziewać w najbliższych odcinkach właśnie y, jakiejś budowy, kurczę, niespodziewanej. Co teraz już spodziewanej, bo wam powiedziałem, dobra, nieważne. Y, no i tutaj ja wam powiem tak, no niestety ten odcinek już bym miał nagrany wcześniej, ale nie wiem, która to modyfikacja mi się tutaj źre, że nie mogę ani czasami piły odpalić, ani nie mogę wyciąć drzewa, ani na przykład nie mogę korzystać ze yy, warsztatu. Co za tym idzie, żeby tego Władimirca zrobić, tak wam tutaj zdradzę. No musiałem niestety kupić go na nowo, ponieważ no, no nie dało się go zwarsztatować, a ja już tutaj założyłem maseczkę na ostatnim odcinku, jak pamiętata, umyłem go troszeczkę, no to akurat mogłem zrobić, a maski, kurde, założyć mu nie mogłem, no bo niestety nie mogłem wejść w menu tego ciągnika, wiecie, no w sklepie. A gdzie, kurde, jak macie jakiś pomysł, co by to mogło być, to możecie dać znać. Kurde, tu ten pług się da jakoś ustawić, czy nie bardzo? Nie, chyba nie bardzo, te korbki tutaj jakoś tak nie są chyba chętne. Ale to, to powiem wam tak, no nie ma co takiego pługa starego tutaj oczekiwać, jakichś nie wiadomo jakich tych, no, efektów pracy, co nie? Ale to, co tutaj jest, to i tak mi się podobie. Yy, no, powiedzmy, w miarę to idzie. No, gdybym tych, tych tutaj, wiecie, gdybym tego nie zmulczował i nie wyciął tej trawy, no i to by nie poszło, ale kurde, yy, patrząc na to, jak to tutaj wygląda, to myślę, że będzie dobrze. Ogólnie jeszcze kolejną rzeczą, yy, w tym sezonie tak, mam nadzieję, znaczy mam nadzieję, chcę tą soję tam, te, te ile tam, siedemdziesiąt kilo, co mi sąsiad dał, czy jakoś tak. Yy, soję, to chyba soja była, to chciałbym to zasiać. Yy, nie wiem, kto mi to skosi, czy w ogóle ktoś mi to skosi, czy będę musiał sam się tutaj jakoś, nie wiem, z sierpem i kosą i młotem i tam jakimiś innymi rzeczami, nieważne. Yy, takimi tutaj, wieta, takimi rzeczami to wykaszać. Yy, czy też yy, ktoś mi tutaj przyjedzie, możliwe, o, dzień dobry, wronki się tu pojawiły. Yy, no możliwe, że któryś z sąsiadów uprzejmie mi tutaj przyjedzie.
No bo jednak nie ukrywam, że y, trochę tego będzie. I to jest tak, w tym sezonie to pole wygląda jak wygląda. Ono będzie tak, wieta, tutaj aż pod ten lasek, tak jakby wieta o co chodzi, i aż tam pod drogę, omijając oczywiście te kamienie. Naste-, a znaczy, natomiast yy, w następnych sezonach yy, dopiero będziemy myśleć, ja tak tutaj zrobię zdjęcie z drona, proszę ja was, i będę wam też yy, mniej więcej przedstawiał na odcinku, jakie ja mam plany tutaj na yy, te moje gospodarstwo. Yy, co by tutaj na tej działce zrobić, no bo wieta, tutaj jest taka działeczka, yy, zobaczymy może jaką tam dofinansowanie by kiedy dostał, ale to, to na pewno nie w najbliższym czasie, bo to wieta, tą działkę chcę, chcę wykorzystać całkowicie. Yy, tam za lasem, wydaje mi się, tam za tym lasem, tam, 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 yy, wydaje mi się, że jeszcze dziadek miał, yy, nie wiem, tam skurczę z pół hektara może i nawet, albo i trochę więcej. I tam jeszcze właśnie nie wiem, czy jakiegoś sadu nie miał, czy coś w tym stylu, więc będę musiał to tutaj poszukać w tych, tych wiecie, na tych kurde geoportalach i takich rzeczach, jak to wygląda. I wtedy będę wiedział, wiecie, czy tam jeszcze jest faktycznie moja działka, czy nie, ale jeżeli by była, no to kurde, no fajnie by to wyglądało, bo mógłbym sobie, wiecie, tam, tam, tam też coś zrobić, taką ładną dróżkę przez las przejechać, no i wtedy nawet niekoniecznie muszę się budować tutaj, tylko mogę się wybudować, proszę ja was, oj, prawie się pług nie podniósł, mogę się wybudować, wiecie, tak tutaj za tym lasem, że żeby do mnie dojechać w ogóle, trzeba będzie jechać taką tutaj drogą polną i co, co to tam, sarny? Kurde, sarny latają tutaj po moim, po moim terenie, masakra. No i wie, to wtedy by był taki daleki dojazd, nie byłoby mnie tutaj od ulicy jakby od razu, więc mogłoby to również fajnie wyglądać. Ale no, to się wszystko okaże, jak to tutaj będzie robione. Także dobra, lecimy sobie z tą orką i widzimy się w kolejnym ujęciu, także do usłyszenia. Nie no kurde, ale to wygląda, tutaj zobacz, taka górka. Wie ta co? Ja tak oram, oram, ale ja nie wytrzymię, nie? Ja tą szopkę jednak w dzisiejszym odcinku muszę otworzyć, bo ja przecież nie wytrzymię. Idziemy do chałupy, yy, znajdę jakiś tutaj, nie wiem, klucz, jaki kurde, taki wieta, łom może, coś tego typu. Yy, no nie wiem, siewnikiem tego nie otworzę raczej. Yy, hmm. Tym tutaj też, nie? Kurde, ja by tutaj wziąć. Będzie tutaj coś jakiegoś fajnego takiego, o, może kurde by się podważył czymś, kurde, jakimś takim. Wie ta co? Ja tu poszukam, albo może, hmm, tą drabiną jakby tu wycyganił, kurde.
Próbujemy, wiecie, to, <laughs> to, te, wiecie, głupie pomysły jak, jak są, jak działają, to wcale nie są głupie, także spróbujemy drabiną wycyganić, tak mocno się zamachnę, bardzo mocno o drzwi i może się uda coś tutaj wykminić, także uwaga, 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 tu przyłóż się, panie, panie młody, proszę bardzo i uwaga, ej, op. Kurde, zobacz to, co tu jest, dziadek to faktycznie chyba bogaty był. A to się boję tutaj po tej działce chodzić, czy ja tu jeszcze znajdę. Zobacz, tam wysiądę. Kurde, normalnie zobacz to, co tu jest. Ale maszyna. Kurde, nie wiem, co z tym zrobić, bo ja taki mi, takie coś mi będzie potrzebne? Wątpię w to. Ale kurde, przecież to musi być dużo warte. Ja nie wiem, ale może tutaj, kurde, mi powiecie w komentarzach, co tu, o co tutaj chodzi. Bo kurde, może bym to sprzedał i jakieś hektary kupił, nie? Ja nie mówię tutaj o jakichś, wiecie, maszynach może nowych, ale jakieś takie, kurde, no z pół hektarka czy coś by pewno za to kupił, albo i więcej. Nie wiem, ile to może być warte. Bo wie ta, nie chcę też, żeby ta seria tak trwała, wie ta, że ja teraz zaraz kupię tutaj, tutaj największe sprzęty, ale no taki jednak tutaj nabytek jodkowy mi pomoże jak najbardziej, kurde, yy, no w rozwoju gospodarstwa myślę, że mocno, nie? Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie, czy mam go cholercia jasna sprzedać i zarobić, czy mam go skasować gdzieś kuźwa w lesie albo pod pociąg postawić i nic na nim nie zarobić. To będzie wasza tutaj decyzja. <laughs> Co prawda, no wiem, że, że tutaj możecie, możecie się na mnie tutaj obrazić. Kurde młody, co ci tutaj takiego Defendera pięknego żeś od dziadka wyczasnął. Ale powiem wam tak. Zadecydujecie w komentarzach, albo go <laughs> roztrzaskam na odcinku gdzieś cholercia jasna pod pociąg, albo go sprzedam ładnie z zyskiem i kupię hektary. Możecie pisać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. To jest taka, nie wiem, poboczna propozycja ode mnie do was i, i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, czy jest w ogóle sens. A ja za ten czas tutaj, proszę bardzo, naładujemy się, yy, proszę bardzo, tą drabinkę. Ona tutaj nie jest w ogóle mm, zwichrowana, pięknie dała radę tutaj otworzyć, troszeczkę tam odpadniło, na, nareperowałem, także dobra. Yy, proszę ja was, podjedziemy się tutaj na gospodarstwo. No ja jestem w szoku, no generalnie jakbym sprzedał, to faktycznie jestem w stanie, wiecie, za to sobie yy, chałupę chociaż postawić, albo właśnie hektary kupić, więc wydaje mi się, że nie jest to zły pomysł, zważywszy na to, że wiecie, ja tutaj na tej serii praktycznie nic nie mam, yy, więc a taki samochód też trzymać, no to kurde też chyba nie jest, wieta, no nic, nic potrzebnego dla mnie. Tym bardziej, że no mam, mam Władimirca, mam rowerek tutaj jeden, drugi, mam wóz konny, to się wszystko poradzę, a taki tutaj, wiecie, samochód nowy, znaczy nowy, on tak no, za nowy to on nie jest, ale kurde stan jest idealny i perełka normalnie, nie?
Dziadek pod kocem tam chyba trzymał to normalnie, nie? Ale powiem wam tak, yy, no tak jak mówię, napiszcie w komentarzu, bo jeżeli bym go sprzedał, to tutaj można inwestycje poczynić, yy, to wypierdzielić ten, ten hama, no, hamaczek, kurde, co ja gadam, ten kurde wóz, tutaj można wywalić, yy, gdzieś tam, nie wiem, do rowu na przykład, <laughs> proszę bardzo, yy, i pobudować, wiecie, na przykład domek, jakąś wiatę, no i to by było coś pięknego. Ja nie chcę tutaj, tak jak mówię, kupować nowych maszyn, bo chcę jeszcze tym Włodkiem się nacieszyć i takimi malutkimi maszynami, ale chciałbym tutaj zainwestować w jakąś budowę, może jakiś właśnie mm, ten domek postawić, może tą wiatę rozbudować, wiecie o co chodzi. To jednak by całkowicie odmieniło tą serię i y, myślę, że byłoby całkiem spoko, także napiszcie w komentarzu jeszcze raz, jak tak jak mówię, y, co wy tam sądzicie. A ja już nie przedłużam i zasiadam, kurde, i jadę, bo to takie kociopoły tu ja gadam na tej serii, że ja się aż dziwię, że wy to czasami oglądacie, ale myślę, że koniec końców to chyba nie jest tak źle, co nie? Jakby było tak źle, to byście nie oglądali, także no dziękuję wam bardzo ogólnie za tą aktywność. Co prawda wiem, że są też osoby, którym się ta seria nie podoba i nie podoba się w to, w jaki sposób to prowadzę i mówi ta tam, żeby młody już skończył gospodarzyć i żeby w ogóle nie gadał tym głosem, bo to jest niefajne i w ogóle, no ale myślę, że jak najbardziej mm, będzie to i tutaj kontynuowane, tym bardziej, że taki był, tak jak już wam wspominałem wcześniej, taki był zamysł tej postaci, żebym ja sobie mógł tym głosem pogadać młodego, a nie tylko w kółko y, jakby jedne i te same budowle, jedne i te same rzeczy. Y, no jest to seria taka, taka kurde, yy, nie wiem, no, no na moim kanale jeszcze takiej serii nie... O, znowu w tym samym miejscu się te wrony pojawiły pierdzielone. Na moim kanale jeszcze takiej serii nie było, także ja też się tutaj uczę wszystkich rzeczy, jak to robić, wie to co robić i tak dalej. I to też wiecie, jak to wygląda. No nie wszystko od razu, nie od razu Kraków zbudowano, tylko trzeba się naumieć troszeczkę i to jest też taka wieta, no w tym farmingu nie chcę, nie chcę tutaj tak twierdzić od razu, ale to jest jedna z takich pierwszych serii, gdzie faktycznie bardzo mocno skupiam się na rozwoju i mm, staram się tak, wiecie, nie tylko y, grać, bo grać, tylko coś wymyślać na tą serię. Y, no co za tym idzie, nie zawsze mi to wychodzi, no, no możecie pisać w komentarzach zresztą, co, co ja mówię, przecież wy piszecie w komentarzach bardzo dużo po propozycji, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Jak oglądacie to jeszcze w tej kurde, nie wiem, dwudziestej minucie chyba, czy jakoś tak, możecie napisać komentarz, hashtag yy, Gospodarstwo Młodego, tak po prostu. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś to jeszcze w tym momencie ogląda. Wiem, że hashtag nie za bardzo wybitny i nie za bardzo ambitny, ale no cóż, jakoś trzeba to zrobić. Dobra, wie ta co, ja tu kurde tak jadę z tą orką i jadę, a ja może zawinę tutaj, przejdziemy ładnie pomiędzy. Troszeczkę tutaj nas wytrzęsie, ale na szczęście spokojnie i wszystko jest gitarowo. Yy, I teraz tak.
Yy, właśnie, właśnie, jeszcze tego mogę opchnąć chyba, jo? Albo nie wiem, może bym go do tych, do ogródków zostawił. Zawsze fajnie mieć więcej maszyn, to wie to, no zawsze tak ładniej to wygląda. Dobra, to ja teraz sobie tutaj odczepię ten pług. Proszę bardzo, cyk fuch. Yy, zaczepiam sobie siewniczek i lecimy z kolejnym ujęciem. No i dobra, podnosimy, proszę ja was. Ogólnie, jeszcze tak tylko napomknę, mała zmiana planów, bo ja tutaj od sąsiada dostałem tą soję, ale i zostało to wysypane i yy, zasiejemy pszenicę, bo jednak no soi nie zasieję w tym momencie, yy, no bo mi nie wykiełkuje i stracę wszystkie nasiona, także sobie odsypałem do przyczepki, tutaj w sensie do tej mojej baraku, o, Barack Obama albo Barack Szopa, przyczepka tutaj, yy, i odsypałem sobie to tam do dwóch wiaderek, proszę ja was, yy, no te sześćdziesiąt tam parę kilo, yy, to tam wie ta, no dwa wiaderka i jeszcze taki pojemniczek, ten taka ta kratka wie, no tam wie to o co chodzi, ten już wam pokazywałem dawno temu. Yy, no i, i ten, i tak to wygląda, że kurde, yy, siejemy jednak pszenicę, no. <laughs> Ta seria jest jednak chaotyczna i, i to, to już dobrze o tym wiecie, ale no cóż, mam nadzieję, że to wam aż tak bardzo nie przeszkadza, no. Tak jak mówię, no jednak tutaj, żeby młody się wprawił jeszcze w tę serię, to jeszcze myślę spokojnie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, a nawet i może trzydzieści odcinków, żebym już, wiecie, faktycznie ogarniał, co ja tutaj potrzebuję zrobić, a co jest takim jakimś moim wymysłem i, i jaką tutaj akcję faktycznie zrobić i co wam się będzie podobać, a co nie. No na razie to jest jak jest, więc, więc tak jak mówię, no przepraszam za wszystkie niedociągnięcia, ale no niestety tak to nie tutaj wygląda. No i dobra, no tak coś tutaj siejemy, ogólnie na jeden przejazd poszło kurde dziesięć kilo, no to nie, nie zrobimy za dużo, ale no cóż, co ja poradzę, no, no trzeba jakoś to tutaj normę wysiewu zachować. Ja nie wiem, czy ja mam tutaj automatyczne? Kurde, czekaj ta. I musimy tutaj, i proszę ja was, o, tutaj proszę. I trzeba teraz zmienić Shift i J, no tak kurde, aż tyle to to nie. I, hmm. Shift N. O to to, o to to, sto osiemdziesiąt, to, to jest dobra ilość, no przecież sto osiemdziesiąt kila na metr, znaczy sto osiemdziesiąt tych na metr to i tak jest dużo przecież, a ja tu czterysta trzydzieści walę, no kurde panie, tyle to nie, przecież to ja tutaj nie nawiozę tego nawet. O Jezus, nie chciało się podnieść. Przecież ja tego nawet nie nawiozę, to, to, to przecież symboliczne pięćset kilo. A właśnie, a dlaczego ja sieję tą pszenicę, zapytacie? Ano sieję tą pszenicę, ponieważ, uwaga, uwaga, yy, chcę zainwestować w następnym sezonie, w sensie tutaj na wiosnę wybudujemy kurnik, ale na lato zainwestujemy w kurki i myślę, że to będzie kolejna fajna inwestycja.
Ponieważ, no cóż, jakby nie mówić, yy, będą to pierwsze zwierzęta tutaj na moim gospodarstwie, później może jakieś kaczki, kurde, nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale chciałbym takich wieta tutaj, yy, bydło dziobate na sam początek, no nie? Na sam początek bydło dziobate, tutaj zrobimy ładnie, pięknie. Oj, tu Władek, kurde, nie daje rady. No to kurde, ale zobacz, tak maszyna wygląda, kurczę, blaszka. Zobacz, to ja wam zaprezentuję. Ale tutaj, no, rozwinął się młody, kurde, no nie powieta, że nie, kurde. Tu zainwestował w maskę, tu zainwestował w siewnik od sąsiada, tam krowy chodzą, witam serdecznie. Może bym ze dwie se tu przez płot przeprowadził, może bym je tu... Nie, no dobra, nie będę taki. Y, już y, wystarczy tego chamstwa w internecie, bo to nieważne, dobra, co ja pierdzielę. To by było na tyle. Y, tak ten zestaw się tutaj prezentuje. Proszę ja was, taki o tutaj piękny y, kabat, witam serdecznie. A tu jest rejestracja, yy, no cóż, tak to już tutaj wygląda. No i dobra, także to na tyle. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. Yy, zostawcie łapkę w górę. Do następnego odcinka. Na razie, no i cześć.